Witajcie kochani na naszym kanale po dłuższej przerwie. Pewnie jesteście zdziwieni, dlaczego ja tutaj stoję, a nie Marek, nie mój tata. Ponieważ w tym roku stwierdziliśmy, że oboje będziemy prowadzić kanał, oboje będziemy prezenterami, jeżeli chodzi o odcinki, także mam nadzieję, że taka propozycja też przypadnie Wam do gustu. Ja jestem Angelika, zazwyczaj stoję za kamerą, a od teraz będę również stała i przed kamerą. Także mam nadzieję, że Wam się to też spodoba i też będziecie tak chętnie oglądać te odcinki również ze mną w roli głównej. Dzisiejszy odcinek będzie takim update'em, jeżeli chodzi o to, co już udało nam się zrobić po przerwie zimowej i co jeszcze planujemy zrobić w naszym ogrodzie. Pokażemy Wam basen, jak już wyglądają wstępne przygotowania do oczyszczenia wody. Pokażemy Wam również nasz żywopłot, który już wsadziliśmy, ale jeszcze musimy rozłożyć linię nawadniającą, która bardzo ułatwi nam dbanie o ten żywopłot. Zostańcie z nami do końca odcinka. Pokażemy Wam, jaką roślinę wybraliśmy na żywopłot, czym ona się charakteryzuje i jak to w ogóle wygląda. Także zachęcam. Jak widać, w naszym ogrodzie już wiosna pełną parą. To jest czereśnia, która ma 3 lata. W tym roku ma bardzo dużo kwiatów, najwięcej z poprzednich lat. Miejmy nadzieję, że pszczółki sąsiada są wypoczęte po zimie i mają bardzo dużo siły, żeby tutaj nam wszystko zapylić, żebyśmy mieli piękne, duże owoce w tym roku. I chodźcie, pokażę Wam jeszcze wiśnię, która również jest trzyletnim drzewkiem, a również ma bardzo dużo już kwiatów, także miejmy nadzieję, że pszczółki są przygotowane na pracowitą wiosnę. A teraz oddaję głos tacie.
Witajcie. Angelika już się z Wami przywitała. Mam nadzieję, że Wam przypadnie do gustu. Ja Wam pokażę teraz od swojej strony taki bardziej technicznych rzeczy. Ja będę techniczny, ona będzie bardziej taka ogrodowa, powiedzmy. Ja Wam pokażę, co się stało, bo basen. Basen mieliśmy w tamtym roku, zimował, nie wypuszczałem wody, zostawiłem ją na zimę. Woda była zielona na wiosnę, mocno zielona. Zeszła mi dość dużo, z tego względu, że korki wlotowe do basenu wyciągnął mi mróz, lód. Wyssał je i mi woda spłynęła. Całe szczęście przetrwał, bo bałem się, że tafla tego lodu zejdzie na sam dół i przebije poszycie basenu.
Udało się, ale wody było, powiedzmy tyle było wody w basenie. Była totalnie zielona, pełno śmieci, bo musiałem zostawić odkryty basen, żeby to wszystko naleciało i żeby się dało przykrywkę ściągnąć od lodu. Słuchajcie, zobaczcie, jak wygląda basen. To jest po wstępnym czyszczeniu. Już tutaj jest zrobiona pierwsza chemia i pierwsze filtrowanie. Woda jest już czysta w miarę, ale jeszcze jest sporo osadu, który muszę usunąć z dna. Filtra, jakiego używam, to już chyba Wam w tamtym roku pokazywałem. To jest zwykły, najprostszy filtr papierowy. I on sobie daje radę, nie ma przepływu jakiegoś dużego, ale sobie daje. A dzisiaj chciałem Wam jeszcze pokazać jeden fajny chwyt. Sprawa wygląda tak, że odkurzanie dna basenu nie jest takie proste i oczywiste. Jest masę odkurzaczy, które są akumulatorowe, podłączane do pompy i tak dalej, i tak dalej. Kosztuje to od kilkuset złotych, nawet do kilku tysięcy złotych. Różne te odkurzacze są dostępne na rynku. Ja nie chciałem korzystać z jakiegoś drogiego odkurzacza. Stwierdziłem, że musi się dać to łatwiej, więc zastosowałem patent. Zamiast rura, która wciąga wodę z basenu, odpiąłem ją od basenu i podpiąłem zwykłą rurę od odkurzacza. Tutaj nasz statysta nam włączy teraz do gniazdka naszą pompę i zobaczycie, jak to wciąga. Czy to daje radę? Taki zwykły mały filtr. Ja Wam pokażę, nie będziemy odkurzać całego basenu, ale zobaczcie. Ja Wam pokażę, to jest zwykła rura od odkurzacza podłączona do filtra basenowego. Zobaczcie, co się dzieje. Idzie pięknie poodkurzać wszystkie śmieci. Oczywiście, jeżeli w trakcie sezonu potrzebujecie odkurzacza, polecam najbardziej akumulatorowy, odkurzacza do odkurzenia jakichś papierochów, piachu, który dzieciaki wrzucą na dno. To zdecydowanie akumulatorowy, bo mniej roboty, bo tutaj z tym rozwiązaniem, które ja Wam teraz pokazuję, no jednak jest troszeczkę kombinacji, trzeba podpiąć, tą rurą latać, powoli to robić, żeby nie wzburzać i tak dalej, bo to jest pył, taki osad, on nie wciągnie, odkurzacz taki zwykły nie wciągnie, bo on jest taki drobny, że mi go przeleci przez niego i wleci z powrotem do wody. Jedynie filtr papierowy zatrzyma taki muł, bo to jest muł, o właśnie, to jest muł. Zobaczcie, jak to fajnie idzie. I to dość szybko idzie. Woda musi być odstana. Po zimie kilka razy musimy tak zrobić. Odstać ją, żeby ten muł mógł się zebrać w jednych miejscach, żeby było łatwiej nam odkurzać. No i filtr musimy czyścić dosyć często, bo on zostanie zamulony za chwileczkę, ale to się robi tylko po zimie. I tak wygląda woda po zimie, słuchajcie. Proszę wyłączyć odkurzacz. Dziękujemy, dziękujemy. Już pokazaliśmy, więc proponuję Wam takie proste rozwiązanie do basenów. Myślę, że wystarczy. Słuchajcie, jeszcze jedna akcja nas spotkała w tej zimy.
Pamiętacie, tworzyłem odcinek o kamerze, którą tutaj montowałem. Ona już jest trzeci, czwarty, piąty sezon chyba, albo czwarty sezon. Sprawuje się idealnie. Wszystko nagrywa, działa, nic się z nią kompletnie nie dzieje. Jest rewelacyjna. Ale moi współmieszkańcy na tym terenie postanowili mi trochę zrobić psikusa. No i zeżarły mi kabel. Kabel, który jest od panela, bo kamera jest ładowana słonecznie, z panela słonecznego, który jest podłączony kabel od niego do kamery. Stwierdziły, że zeżrą mi ten kabel. No i nie zeżarły. Po 3 latach w końcu coś musiałem przeskrobać, że mnie tak potraktowały. No i cóż, wymieniłem niby ten kabel, ale chyba zrobiłem mały błąd, bo nie sprawdziłem najpierw, czy ten kabel ładuje kamerę, tylko go od razu <laughs> przylutowałem, bo jego się nie da wymienić, bo nie jest spinany, tylko niestety zalany jest w panelu, więc musiałem lutować i nie ładuje mi tej kamery. Muszę ją ściągnąć. Pokażę Wam o tej kamerze, jeszcze chwilę pogadam, bo ona już tutaj, pokażę Wam, w jakim stanie ona jest po 3 czy 4 latach, bo to też jest ciekawe chyba, bo każdy się zastanawia, jak to będzie wyglądało. O, widzicie, kabel dorobiony, ale niestety nie działa. I muszę go wymienić jeszcze raz. Mamy już kamerę, którą odkręcam, bo muszę ją podłączyć do stacjonarnej ładowarki i naładować, bo nie widzę obrazu. Zobaczcie, jak wygląda kamera. Ona jest pomazana przeze mnie flamastrem. Nie pamiętam, czy w tamtym odcinku o kamerze właśnie pokazywałem Wam, ale specjalnie ją pomazałem, żeby nie przyszło do głowy jakimś dowcipnisiom zabrać mi tej kamery, bo zobaczę, że jest i tak pomazana, popsuta. Zobaczcie, tak wygląda po 3-4 latach kamera, którą kupiłem za chyba 600 zł. Wszystko działa w niej idealnie. Naprawdę nie ma się czego przyczepić. Połączenie z internetem ma świetne. Przypomnę nazwę Reolink. Model Argus PT. Argus PT to jest model. O tak. Sprawdza się idealnie. O, zobaczcie tutaj. Muszę ją oczyścić trochę. Pajączki tutaj zrobiły sobie domek. Oczyścimy zaraz. Także no, sprawdza się. Polecam. Z czystym sumieniem polecam. Możecie taką kamerę sobie zakupić i sprawdza się. Panel słoneczny. Czy daje radę taki panel? Pokaż, Angelika, może ten panel, może będzie go widać stąd. Ten panel jest nieduży, słuchajcie. I on jest... Ja wątpiłem szczerze, czy on da radę naładować kamerę.
Jeżeli ładowałem to tylko raz przez te 3 czy 4 lata, bo był ustawiony źle, w złą stronę był ustawiony ten panel do słońca i mi się kamera w zimę rozładowała. A tak nawet w zimę dało radę i ja nie ładowałem tej kamery. Była ładowana z panela i dawała radę. Także takie rozwiązanie też działa. Słuchajcie, w dalszej części materiału pokażę Wam, co wymyśliliśmy na żywopłot. Zostańcie dalej, bo roślina jest niestandardowa i nietypowa i myślę, że Was zaciekawi. Zobaczymy, czy nam to urośnie. Ale o tym, o żywopłocie powie Wam Angelika. Zapraszam.
No, wreszcie mi Was oddał, bo jak zwykle rozgadał się jak w każdym odcinku. Zanim przedstawię Wam roślinę, którą wybraliśmy na żywopłot, chciałabym Wam pokazać, dlaczego podjęliśmy taką decyzję o zasadzeniu takiej ściany zielonej. Mianowicie wcześniej sąsiadka te dwa budynki, które widzicie za mną, miała obrośnięte winogronem, które sprawiały, że bardzo fajnie ta zieleń się tutaj komponowała, ten krajobraz był naprawdę przyjemny, ale w ostatnim czasie stwierdziła, że to wszystko wykarczuje, odsłoniła budynki, które nie są zbyt zadbane, przez co ten krajobraz delikatnie się zepsuł, więc chcielibyśmy to naprawić. Nic nie dałoby założenie maskownicy na siatkę, ponieważ siatka jest dość niska, więc i tak byśmy nie zasłonili tych budynków. Więc stwierdziliśmy, że zrobimy taką ścianę zieleni i już Wam pokazuję, przedstawiam, dlaczego ta roślina. Więc tak, teraz chwilę porozmawiamy o tej roślinie. Jest to laurowiśnia. Charakteryzuje się tym, że rośnie nawet do 3 metrów wysokości i rozrasta się dość mocno wszerz. Dlatego jest zachowany odstęp od siatki. I tutaj, tak jak widzicie, laurowiśnia ma dość mięsiste, duże, zielone liście. Jest to roślina zimozielona, więc tak będzie wyglądała przez cały rok. Dlaczego laurowiśnia? Ponieważ jak widzicie, ten żywopłot jest dość długi. Chcieliśmy wybrać taką roślinę, która jak najbardziej ograniczy nam sprzątanie, przycinanie i tutaj sprzątanie tych liści na jesień. No bo tak jak widzicie, byłoby ich dość dużo, więc chcieliśmy tego uniknąć. Do tego laurowiśnia może być użyta nie tylko jako żywopłot, ale również jako roślina ozdobna. Dlaczego? Bo kwitnie i ma piękne, białe, małe kwiatuszki, więc dodatkowo też będzie pięknie wyglądała w okresie kwitnięcia.
Jest to miejsce dość mocno nasłonecznione, co ta roślina lubi, ale lubi też dużo wody. Dlatego w tym odcinku również rozłożymy linię kroplującą, która bardzo ułatwi nam dbanie o tą roślinę i tutaj opiekowanie się nią. To już na tyle, jeżeli chodzi o tą roślinę. Jeżeli macie jakieś pytania, to zachęcam do pytania się w komentarzach, postaramy się na nie odpowiedzieć. A teraz z tatą zajmiemy się właśnie rozłożeniem tej wcześniej wspomnianej linii kroplującej, a pomoże nam w tym Wiktoria, która jest naszym gościem dzisiejszym i będzie operatorem kamery.
Linia kroplująca, podlewająca, kroplująca, jak zwał, tak zwał. Pojawiła się konieczność zakupu takiej, zastosowania takiej linii, z tego względu, że te rośliny, tak jak Angelika mówiła, lubią słońce, ale lubią też, żeby dość mokro było. A u nas jest tu dużo piachu, mało deszczu, więc może być problem z tym. Stwierdziłem, że musimy rozłożyć taką linię. Zakupiłem na naszym popularnym portalu 100 metrów przewodu kroplującego. Jest to rurka plastikowa z takimi elementami w środku. Nie wiem, co to jest. To niby służy o zakroplowanie, kropelkowanie. Co 33 cm jest rozmieszczone to na tej rurce. Spróbujemy to zamontować i uruchomić dzisiaj. Montujemy to na takich fajnych haczykach, które się do ziemi wbija. I to zostawimy to tam 2-3 cm nad ziemią, żebyśmy widzieli na początku, czy działa woda. Dostajemy w zestawie też masę złączek, trójników i tak dalej, bo też będziemy rozdzielać tą linię. No i oczywiście wszystkie zawory jakieś, które są potrzebne do uruchomienia i mam nadzieję, że nam się to wszystko uda zrobić. Najbardziej się obawiam tej rury, czy nie będzie się gięła i wyginała i pękała, bo tego się obawiam najbardziej, no ale zobaczymy, jak to rozwijać. Dobra, musimy to chyba tak rozwijać. Czekaj, czekaj. Staramy się, żeby tego nie zagiąć, wiesz? Spróbujmy to rozwinąć. Szkoda, że słońca nie ma, bo by nam to nagrzało tą rurkę, byłoby prościej. Ale nie ma źle. Nie jest, słuchajcie, źle. Chyba to pójdzie. Czekaj, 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 bo ja muszę to rozwijać tak, żeby nam się załamanie tu nie zrobiło.
Zakończyliśmy pracę już przy linii kroplującej. Udało się. Mamy nadzieję, że będzie to służyło długo. Musimy parę poprawek zastosować, bo muszę dokupić opaski zaciskowe, bo jednak ta rura, w której jest, ona jest taka trochę twardawa i nie trzyma tam na tych złączach tak jak trzeba, ale zastosuję opaski zaciskowe, metalowe i to rozwiąże problem. Zobaczcie, jak widzicie na ujęciach, krople lecą, fajnie sobie kropelkuje. Myślę, że 2 godziny takiego podlewania z rana da odpowiednio, na pewno lepsze efekty niż bez podlewania. I żeśmy zastosowali jeszcze tutaj kilka rozgałęzień. Tu do borówek poszło, 2 rozgałęzienia takie żeśmy zrobili, bo borówki nie zostały przesadzone jeszcze, bo nie zdążyliśmy. Oraz poszło trzecie rozgałęzienie do porzeczek i agrestu, bo też nie zdążyliśmy. Kwiaty zawiązały, nie chcieliśmy ryzykować utraty owoców w tym roku.
Dokładnie.
Więc no, działa. Zobaczymy, jaki będzie w dłuższym okresie czasu, jaki będzie to efekt. Będziemy badać, zobaczymy, jak to będzie wyglądało z czasem, z upływem czasu, czy to się nie będzie rozszczelniać, czy nie będzie się zatykało, czy to będzie odpowiednio dało. No jeszcze nie pokazałem Wam, ale to może zostawię na inny materiał, bo linia kroplująca jest włączana automatycznie przez automatyczny zawór programowany w następnym odcinku,
Zda egzamin w ogóle.
jeżeli zda egzamin, bo będziemy go programować, żeby o 5 rano odpalał wodę tutaj i podlewał nam podczas naszej nieobecności i żeby nam to na pewno tu nie uschło.
No.
Także to chyba tyle w tym odcinku.
Tak, jeśli podobał się Wam odcinek, to zachęcamy do komentowania, lajkowania, do oczywiście subskrybowania naszego kanału i zachęcam też do kliknięcia dzwoneczka, tak żebyście mieli przypomnienie o naszych nowych odcinkach, no bo tak jak powiedziałam, ten odcinek będzie takim rozpoczęciem sezonu, także odcinki będą zdecydowanie częściej, także tak żebyście nic nie przegapili, to zachęcam do przypomnienia, do ustawienia przypomnienia w YouTubie. Jeżeli macie jakieś pytania do nas, czy ogólnie pytania dotyczące ogrodu, chcielibyście może coś zobaczyć, to również komentujcie. My bardzo lubimy czytać te komentarze i w ogóle integrować się z Wami poprzez te komentarze. Także zachęcam. Fajnie tak porozmawiać czasami.
Mam nadzieję, że będę Cię trzymał za słowo częściej odcinki, bo ja mam czasami z motywacją różnie. Mam nadzieję, że Ty wprowadzisz kolejny element do naszego kanału i zmotywuje mnie do częstszych nagrań i te odcinki faktycznie się częściej będą pojawiać.
No miejmy nadzieję.
Ja jeszcze mam taką zapowiedź krótką, bo mam nadzieję, że się pojawi, uda nam się zrealizować pewien materiał. To będzie niespodzianka, ale mogę Wam zdradzić, że chcemy nagrać odcinek z zawodowym ogrodnikiem, który przyjedzie do nas w gościnę i może uda się namówić go na wystąpienie z nami. Może porozmawiamy o tym, jak się zakłada ogrody, jak się dba o ogrody, czego ludzie dzisiaj oczekują w ogrodach, co robią i tak dalej. Ale to tylko taka krótka zapowiedź i miejmy nadzieję, że dojdzie do realizacji tego materiału. My tymczasem się z Wami żegnamy.
Zabieramy się za dalszą robotę.
Idziemy do dalszej pracy, bo słońce nisko, a my musimy jeszcze parę rzeczy tu zrobić. Tymczasem żegnamy się z Wami. Trzymajcie się.
Pa!